Różnice między Polakami nie są czymś sztucznym. Odzwierciedlają one autentyczne różnice w wartościach. Generalnie jest tak, że Polska północno-zachodnia jest bardziej liberalna, a Polska południowo-wschodnia bardziej konserwatywna. W obecnych warunkach ustrojowych wygrywa się wybory dwoma, trzema punktami procentowymi i bierze się całość władzy. W wyniku tego ta druga część Polaków, która akurat tym razem przegrała, czuje, że nie jest gospodarzem we własnym państwie. W naszej propozycji będzie inny podział władzy, w ramach którego zwycięzca nie będzie brał wszystkiego. Cały czas będzie istniała konkurencja, ale partie liberalne, lewicowe, konserwatywne będą się musiały bardziej postarać, żeby przekonać Polaków w różnych województwach do swoich programów.